Trzeba nagrać szybko, bo się zaraz ściemni, także intro. Witam, z tej strony Qube, a oto czterdziesty drugi odcinek Qubła Energola. W tym odcinku odwrotnie do poprzedniego, najpierw przetestuję Reigna, a później dwa monstery, które mi zostały z serii Rehab. Także tutaj mamy Reigna Reignbow Sherbet. Tak, tu jest dosłownie napisane Reign dwa razy. W każdym razie pucha wam się kręci, jest to o smaku według energetyków net, pomarańczy, limonki i maliny. Taka właśnie mieszanka. No zobaczymy, może będzie tak samo dobre jak ten Cherry Limeade, którego próbowałem w ostatnim odcinku. Spróbujmy. Powtórzę to jeszcze jeden raz, Reigny to są takie energetyki dla sportowców, dlatego nie mamy tutaj barwników, cukru, więc no przezroczyste jest, jak to właśnie widać. Pora zatem powąchać. Pachnie to... kurczę, Reigny mają taki właśnie specyficzny yy, zapach takiego lukru. Często to się właśnie spotyka tutaj i tu nie ma nawet yy, takiego odstępstwa od tego, no też pachnie takim lukrem. Może ma jeszcze taki inny zapach, ale muszę go jeszcze wyczuć. No nie no, w sumie cały czas pachnie takim lizakiem, jak tak powąchałem jeszcze trochę, więc no wiecie. Zostaje tylko spróbować. Próbujmy. Spoko. Naprawdę kolejny fajny amerykański Reign. A z racji tego, że amerykański, to też ma trzysta miligramów kofeiny na puszkę, jak coś. Zdecydowanie tutaj bazą jest pomarańcza, a limonka jest tutaj trochę taka mniej wyczuwalna. W sumie malina, no też, to są takie powiedzmy dodatki do tej pomarańczy. A samo w sobie jest słodkie, nawet bardzo słodkie jak na Energola Zero. Konsystencję ma dosyć gładką, nie jest wyczuwalny jakoś mocno gaz. I co dziwne, tak jak było w przypadku tego Cherry Limeade, nie ma takiego rejnowego, typowego wysuszania języka i gardła. Coś, czego nie lubiłem chociażby w Reignie Lemon H D Z, który był chyba najgorszym Reignem, jakiego piłem, a był to pierwszy Reign, ale na szczęście się nie zraziłem do całej serii, bo naprawdę ten Reign jest spoko. Razem z Cherry Limeade są to naprawdę świetne Reigny. Także jeśli chcecie spróbować sobie Reigna, to ten nowy Reign jest naprawdę spoko, mogę go polecić. Jednakże wiem, że tutaj jest sporo fanów Monstera, dlatego pora przejść do, powiedzmy, dania głównego, czyli Monsterów Rehab.
To w takim razie mam dla Was dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą złą. Pierwszą, że teraz będziemy testować Monstera i to Rehaba, a druga, że niestety te nowe Rehaby wychodzą jako Recover. Jak na ogół testowałem te recovery, to one wychodziły generalnie gorzej niż ich pierwowzory, więc no to jest generalnie słaba rzecz. Wynika to głównie z tego, że mają taki dziwny posmak na końcu języka. Teraz sobie nie przypomnę dokładnie, co to było, ale w poprzednich recenzjach na pewno dobrze się wypowiadałem na ten temat. Zresztą jeśli będzie tak samo w tym przypadku, no to chętnie o tym powiem. W każdym razie pucha wam się kręci, w tym przypadku mamy do czynienia z Peach Tea. Ogólnie Peach Tea było jednym z moich ulubionych rehabów, jeśli nie moim ulubionym. Także mam nadzieję, że nie jest on aż tak zepsuty w tej wersji, no jednak będę miał pozytywne myśli, jeśli chodzi o to. A czym różnią się recovery od zwykłych rehabów? Tym. Macie tutaj rozpiskę, co tutaj jest dodane. Są tutaj takie kwiatki jak chociażby tutaj, woda kokosowa. No nic, może nie będę przedłużał, bo przegadam cały odcinek. Pora to otworzyć. Uuu. Jeśli chodzi o kwestię wyglądu, typowe iced tea, takie brzoskwiniowe. Jedyne, co tutaj widzę, to że są takie drobinki małe. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tutaj jest coś takiego. A tak, no to typowe iced tea, no nie ma tu za dużo co do powiedzenia, tak jak w przypadku większości Jav, zdecydowanej większości. No to powąchajmy. No też ma zapach po prostu brzoskwiniowej iced tea. Nothing special, my guys. Trzeba tego zatem spróbować. Przede wszystkim bardzo fajnie się schłodziło, to muszę przyznać. Ale wow, jest to serio pierwszy Recover Rehab, który mi smakuje i nie wiem nawet, czy bardziej niż jego pierwowzór, oryginał. Jeżeli miałbym użyć takiego bezpośredniego porównania, to smakuje to dosłownie jak te takie herbatki owocowe, które rozpuszczacie w wodzie. W takich granulkach, mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię. Jest to naprawdę fajne brzoskwiniowe iced tea i jestem pod wrażeniem. Ma taką ciekawą, gładką konsystencję i brak tego posmaku na końcu języka. Z tego się cieszę najbardziej. Szczerze to nie wiem, może się pozbyli w końcu tego posmaku, ale no nie mam niestety innych puch dla porównania poza następną, no ale jej to nie porównam z niczym innym, no, no, no bo wiadomo, no nie mam tamtych puch niestety, które już wypiłem w sztuce numer dwa, jakkolwiek to brzmi. Niemniej jednak, z tego co piłem do tej pory, jest to najlepszy Recover Rehab. Zobaczymy, jak będzie w przypadku Watermelona, ale na ten moment jestem szczerze pod wrażeniem. Okej, został zatem ostatni Energol w tym odcinku, ostatni monster, także pora przejść do ostatniego fragmentu.
Nadszedł zatem czas na ostatniego Energola w tym epizodzie i jest to Monster Rehab, jak wspomniałem wcześniej, tylko tym razem jest to Recover Watermelon. Także pucha wam się kręci, nie różni się oczywiście stylistycznie od tamtego Rehaba, poza tym, że ma czerwoną puszkę i zielone emblematy, coś jak Ultra Watermelon. Także jeśli mnie pamięć nie myli, to jest już trzeci monster o smaku arbuza. No, był Ultra Watermelon, był Super Fuel Watermelon, to teraz mamy Rehaba Watermelon. Chyba że jeszcze coś było. Aczkolwiek szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. No cóż, może ten Energol będzie właśnie tym, który się zbliży jakkolwiek do smaku arbuza. Trzeba będzie to sprawdzić. Także kwestia wyglądu jest taka, że zdecydowanie jest to jaśniejszy odcień i jest taki różowawy. Pod światło, jak tak sobie patrzę, to też są właśnie takie drobinki tutaj. I chyba jakoś je tam nawet widać. No chyba nikt nie zrobił wcześniej herbaty z arbuza, także wygląda to dość specyficznie. A przynajmniej ja o żadnej takiej nie słyszałem, także jeśli się pojawi gdzieś tam ktoś, kto napisze, że taka herbata istnieje, to jedynie co zostaje mi powiedzieć to e, przepraszam, nie wiedziałem. Ale dobra, powąchajmy to najpierw. No jest to coś na pograniczu takiej gumy balonowej, a tego sztucznego arbuza. Chociaż w sumie może nie aż tak sztucznego. W każdym razie jest to bliskie takiemu typowemu zapachowi produktu o smaku arbuza, a nie stricte arbuza. Zatem nadszedł czas, by tego spróbować. Yy, jakby to powiedzieć, <laughs> będąc szczerym, to nie smakuje na tyle jak herbata, a bardziej jak woda o smaku arbuza. Jest to takie mało nasycone. Co prawda jest słodkie, ale tego smaku nie ma za dużo i naprawdę dwadzieścia parę złotych za coś, co smakuje jak jakaś woda jurajska, czy żywiec trój, czy jakaśkolwiek, jakakolwiek inna woda owocowa. Trochę jestem zawiedziony, nie ukrywam. No jak dla mnie to się nie za bardzo różni od Superfuela Watermelon. Jest po prostu trochę mniej sztuczne w tym. Czy smakuje jak rehab, czy jakakolwiek herbata? Nie powiedziałbym. Dla mnie to jest po prostu woda o smaku arbuza, no bo no nie ma to gazu. Ogólnie rehaby nie mają gazu, czego nie powiedziałem wcześniej, ale no mam nadzieję, że ten, kto się domyślił, to się domyślił.
Zatem jak dla mnie, giga zawód. No kurde, trudno mi jest polecić jakiegoś właśnie takiego importa ze Stanów, kiedy w Polsce jest dostępny Super Fuel Watermelon, który smakuje niewiele gorzej, a nie dość, że dostępność o wiele większa, to jeszcze jest z pięć razy tańszy. Także sorry, ale tego Rehaba stawiam na samym końcu tabeli tego odcinka. Później jest ten y, serbet czy sherbet z Reigna, który no całkiem fajny taki cukierkowy smak miał bez tego posmaku Reignowego. Ogólnie jeden z fajniejszych Reignów. No i na samej górze jest ten Peach Tea, którym się pozytywnie zaskoczyłem, bo naprawdę mi zasmakował. Bo dobra herbata po prostu. Także nie mam nic tu więcej do dodania, to tyle w tym filmie. Jeśli Wam się spodobał, to standardowa ocena pozytywna, bądź negatywna, jeśli tak nie było. W komentarzu oczywiście napiszcie, który z tych energoli Wam się spodobał najbardziej, bądź najmniej, albo jeśli piliście któregoś z nich, no to wyraźcie opinię właśnie tam na dole. Zachęcam do dania suba z dzwonkiem, żebyście mieli powiadomienia na temat wszystkich rzeczy, jakie wrzucam na tym kanale. Oczywiście zachęcam, żebyście zajrzeli na QUBEŁ Serwera, czyli mój serwer na Discordzie, gdzie jest community tego kanału, wszelkie dyskusje, oczywiście też tam jestem, także no, link w opisie, zapraszam. Oraz moje socjalne media, na których się udzielam, na Instagramie oczywiście częściej, tam wrzucam codziennie jakąś storkę, a na Facebooku po prostu powiadomienia o filmach, które też są na Instagramie, no znacie tę śpiewkę, no generalnie jeśli chcecie mnie więcej niż tylko na filmach, no to tam się udzielam, zapraszam również. Okej, ci, którzy czytali posta, będą wiedzieć, jaki film będzie następny. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye.